Stacja piąta. Szymon pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Gdy go wyprowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który wracał z pola. Włożyli na niego krzyż, aby niósł go z Jezusem. Szymon, wyrwany z biegu o własne sprawy, zostaje zmuszony do niesienia krzyża wraz z Jezusem. Z niechęcią udziela mu pomocy. Czy w naszych domach zdarzają się podobne sytuacje? Jak to wygląda, kiedy dzieci kolejny raz nie wywiązują się ze swoich obowiązków? Kiedy rodzice nie próbują wczuwać się w dziecięce postrzeganie i emocjonalność? Kiedy małżonkowie nie pomagają sobie wzajemnie i nie dbają w pełni o rozwój rodzinnych relacji? Panie Jezu, spraw, abyśmy mieli otwarte serca na potrzeby naszych najbliższych i aby nigdy nie zabrakło nam zapału do wzajemnej pomocy.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.